A Tarnowskie Góry bawią się na tradycyjnych gwarkach. W tym roku niekwestionowaną gwiazdą imprezy była Budka Suflera. Zagrzewająca publiczność do szalonej zabawy. Zresztą podczas tego święta miasta atrakcji nie brakowało. Na scenie wystąpił Rudi Schubert, zespół Raz, Dwa, Trzy i grupa operacyjna, a także wielu nie mniej popularnych tarnogórskich artystów.
Jest znakomita muzyka i po prostu przyjechałam tu, żeby się trochę wyluzować. Gwarki są super. No, najlepsze wydarzenie w ciągu roku. Tak.
I najbardziej oczekiwane, a wymagania publiczności coraz trudniej spełnić.
Dzisiaj czekamy na ten koncert, nie? Grupy operacyjnej. Bo Budka Suflera, no to tak bardziej z ojcem.
I właśnie tak to wygląda. Na gwarkach każdy znajdzie coś dla siebie.
Z racji płci własnej znacznie bardziej wolę gwarczynie, które tutaj się przechadzają i mają nogi od dołu do góry.
A z góry wygląda to tak. Rynek ledwo pomieścił uczestników zabawy. Niektórzy z nich byli dość szaleni.
Można wszystkich nabijać w balona, być samemu balonem, spotkać takich dwóch balonów, jednego z mikrofonem, jednego z kamerą i zobaczyć, jak na świecie jest pięknie.
Piękne w tarnogórskich gwarkach jest jednak łączenie zabawy z tradycją i edukacją, a punktem kulminacyjnym imprezy jest zawsze historyczny pochód.
Czwarty raz jestem z rzędu na wieży i prowadzę paradę historyczną. I ten korowód mnie tak zachwyca i cały czas się dowiaduję czegoś nowego. No, powiedz mi, ile miast w Polsce może mieć taką historię, taką tradycję i tyle nazwisk, tyle fantastycznych, wybitnych postaci historycznych, które by odwiedziły to miasto. Naprawdę, to jest niezwykłe. No.
Równie niezwykła jest historia tego pochodu, który organizowany jest nieprzerwanie od ponad pół wieku i wciąż przyciąga jak magnes.
Od początku, jak się zaczęły, od 50 chyba szóstego roku, to oglądałem każdego roku.
Taka forma zabawy może być zaskakująca.
Ktoś, kto patrzy na te gwarki tak z zewnątrz, nie ma zielonego pojęcia, skąd one się wzięły, skąd to święto się wzięło. Ktoś, kto by przyszedł, widział otwarcie tych gwarków, to zapytałby, ale po co to wszystko? No są dni miasta i koniec.
Ale ten koniec może być spektakularny, na pożegnanie najbardziej zaskakujący i nieplanowany element.
Stanowię jestem burmistrzem miasta po raz pierwszy na tej scenie. I obądź godą, idźcie do dom, jakieście go są.
I tak się skończyło, ale wszyscy wiedzą, że za rok znowu będą gwarki.
Bycie na gwarkach w Tarnowskich Górach to jest obowiązkowa obecność. Napiszcie do znajomych, do przyjaciół. Zobaczycie prawdziwe, wspaniałe obchody gwarków, tradycyjnych gwarków tarnogórskich, z regionalnym klimatem, ze śląskim akcentem. Naprawdę zapraszam serdecznie na gwarki.
Na pewno będą jeszcze bardziej huczne niż w tym roku, a na razie muszą nam wystarczyć wspomnienia.